Teraz już mogę ci powiedzieć. Jak zaczęłam tracić nadzieję, kiedy ty traciłeś włosy. Jak płakałam na szpitalnym parkingu i jak zmuszałam się do uśmiechu, wchodząc na oddział. Czasami wydawało mi się, że wszystko stoi na głowie. Przecież to ja powinnam być źródłem twojej siły. Zawsze umiałeś cieszyć się życiem. Jak wtedy, kiedy po maturze wsiadłeś na rower i przejechałeś trzy tysiące kilometrów. Diagnoza też cię nie złamała. Białaczka limfoblastyczna. Dwa słowa, które brzmią tak nierealnie, a naszą rzeczywistość zmieniły na zawsze. Czekaliśmy na dawcę. Wystraszyły cię dopiero puste łóżka. Jednego dnia żartowaliście ze swoich chorób, drugiego była tam tylko świeża pościel. Potem przyszły powikłania. Przy wzroście metr dziewięćdziesiąt dwa ważyłeś pięćdziesiąt sześć kilo. Stoczyłeś walkę, którą tylko ty mogłeś wygrać. Czekaliśmy na dawcę szpiku. Chyba wtedy ogarnęła cię obsesja życia. Skoro nie wiesz, ile dni ci zostało, to z każdego musisz wycisnąć maksimum. Bałam się. S M S przyszedł w nocy. Jest dawca. Miesiąc później przeszczep i oczekiwanie. Szpik ruszył. Od tego momentu nie zwolniłeś ani na chwilę. Ciągle szukasz nowych szczytów. I wiesz co? Jestem pewna, że wjedziesz na wszystkie.